Cześć, tu Robert z Crazy Jeep Lovers i dzięki uprzejmości Daniela z go4x4 przez ostatni tydzień miałem okazję jeździć tym wspaniałym samochodem, czyli Fordem Bronco na 3,5-calowym lifcie i na 37-calowych oponach. I powiem Wam od razu, że mój odbiór tego samochodu może nie byłby aż tak pozytywny, gdybym ostatnio nie kupił poliftowego Wranglera, a wcześniej nie jeździł hybrydą. A dlaczego? Zostańcie do końca, to Wam wszystko wytłumaczę. Ford Bronco na polskim rynku pojawił się już jakiś czas temu i od tego czasu pojawiło się też wiele jego recenzji, dlatego nie będę powtarzał tego, co już zostało o nim powiedziane. Skupię się na porównaniu Bronco do Wranglera, a przynajmniej tych Wranglerów, które ja posiadam, bo to też jest istotne.
Wrangler, Wrangler, Wrangler.
To zacznijmy też od przodu samochodu i tutaj od razu może Wam się rzucić w oczy, jak to koło jest tutaj do przodu daleko wysunięte. W przeciwieństwie do Wranglera Bronco nie ma daleko wystającego zderzaka, szczególnie w seryjnej wersji Wranglera w Europie. Ten plastikowy, ohydny zderzak, którego po prostu bardzo nie lubię, wystaje tutaj jeszcze dosyć daleko. Tutaj jest płaska ściana, jest trochę zakrzywiona na boki samochodu, wiadomo, żeby był troszeczkę bardziej opływowy. No ale mimo wszystko tutaj te kąty natarcia będą o wiele większe niż w seryjnym Wranglerze. A teraz na tych 37-calowych, no to już jest kompletnie bestia. Tutaj ten kąt jest już blisko bardzo kąta prostego, jeżeli patrzymy tutaj od tego zderzaka. No dosłownie coś takiego. Jeżeli jesteśmy z przodu samochodu, no to zobaczcie tutaj też ten zderzak. Wygląda on o niebo lepiej niż to, co dostajemy w seryjnym Wranglerze w Europie, czyli ten obły plastikowy, brzydki, wystający. Dodatkowo, nie wiem, czy to słychać, ale on jest stalowy, nie wiem, czy aluminiowy, czy z jakiejś stali, <laughs> ale jest. Tyle nam się mówiło, że nie da się czegoś takiego zarejestrować w Europie, a jednak Fordowi się udało. Tutaj tylko te elementy są plastikowe, natomiast tutaj <laughs> macie osadzoną stalową szeklę, także no nadal nie jest to moim zdaniem bezpieczne. Myślę, że jedyne, co mogło wpłynąć na to, że udało się to homologować, to że jeżeli pieszy uderzy w ten samochód, to raczej poleci tutaj na tą maskę i na pokrywę silnika. No ale <laughs> jakoś się udało. Ale jeszcze zobaczcie. Stalowa osłona pod zderzakiem. W Europie z Wranglerem dostajecie taką beznadziejną, plastikową, za którą jest taka cieniutka aluminiowa płytka, która nic nie daje. Tutaj z tego co widziałem, ta osłona idzie jeszcze troszeczkę pod silnik, także no jakoś się da. Pozostańmy jeszcze w temacie zderzaków i przejdźmy do tylnego zderzaka. Jak myślicie, jest plastikowy czy stalowy? No więc tutaj rozwiązano to dosyć ciekawie, no bo jednak ten troszeczkę wystaje, więc jak to będzie? U góry jest plastikowa pokrywa, A to jest już metalowa część zderzaka, także tutaj też jest metalowy, czyli w najważniejszym miejscu, czyli od spodu, będzie Was o wiele lepiej chronił niż to, co standardowo macie w Wranglerze. Oczywiście tutaj niestety też mamy dosyć nisko wystający uchwyt na kwadratową tablicę rejestracyjną, ale myślę, że patrząc na to, że to jest jednak zderzak, który był przystosowany do amerykańskiej tablicy rejestracyjnej, tutaj spokojnie moglibyście go zarejestrować na krótkie tablice i sobie ją tam po prostu wstawić i ona by już tak nisko nie wystawała jak ta, która jest na tym samochodzie. Nie jest tajemnicą, że projektanci Bronco garściami czerpali pomysły z tego, co jest w Wranglerze. Natomiast jednej rzeczy nie udało im się dobrze skopiować. Jak widzicie, tutaj te światło stop, te trzecie światło jest teraz kompletnie zakryte przez 37-calową oponę. Sprawdzałem, czy tak samo jak w Wranglerze da się ten pałąk tutaj jeszcze troszeczkę po prostu wysunąć i na inne oczko dokręcić. Niestety nie. Tutaj trzeba kupić specjalny adapter, który montuje się pomiędzy mocowaniem koła zapasowego a tym pałąkiem, który wysunie ten pałąk do góry i trzecie światło stop będzie widoczne z większą oponą. Poza tym, oprócz oczywiście różnic stylistycznych, jest to dosyć wierna kopia funkcjonalności, jaką dostajecie z Wranglerem. Oczywiście z jedną dużą różnicą, z przodu nie ma sztywnego mostu, jest niezależne zawieszenie. Prześwit tutaj jest po prostu niesamowity. Byłem w Trasek Offroad, ponieważ odstawiałem tam swojego Wranglera. Ja pojechałem Bronco, Michalina pojechała moim Wranglerem i trochę pomierzyliśmy ten samochód i mimo tego, że mój Wrangler też ma teraz 37-calowe opony, to tutaj prześwit z przodu jest o 7 cm większy niż w Wranglerze. Przy czym nie mierzyliśmy do dołu gruszki dyferencjału, tylko do mostu ten prześwit. Także nawet do mostu tutaj ten prześwit jest o 7 cm większy przy tych samych oponach i teoretycznie tym samym lifcie. No oczywiście można zdejmować drzwi. Ja tego nie zrobiłem, ponieważ jakoś nie czułem potrzeby. Tutaj są bezramkowe drzwi. Kiedy otworzy się szybę, to macie praktycznie drzwi połówkowe, które wszystkie można zmieścić w bagażniku, jeżeli ma się oczywiście specjalne pokrowce, bo inaczej by się porysowały. Z tego, co patrzyłem, jak zdejmuje się te drzwi, no to jest to dosyć prosta sprawa, tak samo jak w Wranglerze. Tutaj są tylko dwie śruby, nie ma tej trzeciej śruby do ogranicznika drzwi, który jest w Wranglerze. Wiązka też bardzo łatwo się wysuwa, jest tam automatyczna zapadka, nawet Ford ma instrukcję, jak to zrobić, więc możecie sobie, nie wiem, może ją tutaj gdzieś podlinkuję, możecie sobie zobaczyć, jak to robić. Jedyna różnica jest taka, że tutaj <laughs> powinno się jakieś gumowe osłonki zasłaniać na ten błotnik, ponieważ te drzwi mogą przy zdejmowaniu go porysować. No wiadomo, jest to troszeczkę inaczej. Tutaj zawiasy są od wewnątrz, a nie od zewnątrz, jak w Wranglerze, więc te drzwi nie mogą się tak swobodnie otworzyć, żeby tej karoserii nie dotknąć. Lusterko jest zamontowane tutaj na podszybiu, także jak zdejmiecie drzwi, no nie musicie kombinować, załatwiać sobie innych lusterek albo montować drzwi rurowych z lusterkami, żeby móc swobodnie poruszać się tym po drogach bez narażania na niebezpieczeństwo innych <laughs> członków ruchu drogowego i siebie. Podobnie jak w Wranglerze, w Bronco można też zdejmować ten twardy dach i to w dosyć podobny sposób, z małą różnicą. Oczywiście to zrobiłem i pojeździłem też tak. Wrażenia są oczywiście tak samo bardzo podobne do Wranglera.
Uczucie wolności, wiadomo. I są jednak małe różnice. Tutaj mamy tak, przednie dwa panele, tak samo jak w Wranglerze, zdejmuje się dosyć prosto. Mamy panel środkowy, też osobno zdejmowalny, także możecie sobie po prostu zdjąć tylko te trzy panele i będziecie mieli praktycznie całą kabinę, gdzie siedzą pasażerowie i kierowca, otwartą. Tutaj też jest taka różnica, że tutaj po środku nie ma tego pałąka poprzecznego, który jest w Wranglerze, także to uczucie otwartości jest <laughs> jeszcze większe. No muszę przyznać, że już do zdjęcia tego środkowego panelu potrzebowałem lekkiej pomocy. Ktoś tam musiał siedzieć w środku i mi go troszeczkę przytrzymać, bo wiadomo, mimo tego, że nie jest on jakoś mocno ciężki, to jest na tyle ciężki, że łapiąc go tylko z jednej strony nie da się już go tak swobodnie podnieść. Tą tylną część myślałem, że będzie bardzo leciutka, no nie jest super ciężka, jest na pewno lżejsza niż w Wranglerze, wiadomo, bo nie ma już tego centralnego panelu tutaj jeszcze wystającego. Natomiast już musiałem wjechać do garażu i ją tam po prostu, używając mojego systemu do podnoszenia dachu, go tam zostawić. No ale da się to zrobić. Jeszcze też śmieszny <laughs> fakt, tutaj te śruby do odkręcania tego dachu są prawie identyczne jak te w Wranglerze. Właściwie użyłem tego zestawu do odkręcania dachu Wranglera, żeby odkręcić ten dach. Jedyna różnica to jest taka, że te śruby są troszeczkę krótsze. Poza tym to jest dosłownie ta sama śruba. Ogólnie jest to samochód większy od Wranglera. Może nie jakoś mocno większy, ale w każdym miejscu troszeczkę większy. Tutaj szczególnie macie tą maskę, która nie tak jak w Wranglerze nie schodzi się do przodu, nie zwęża. I w Wranglerze po prostu zostają tylko tutaj nadkola, które wychodzą na zewnątrz. Tutaj ta maska jest taka bardzo dosyć kwadratowa, wielka i dosyć wysoko idzie. Kiedy prowadzicie, no widzicie ją i macie wrażenie, że jedziecie dosyć dużą terenówką, co akurat pokrywa się z moimi wrażeniami, kiedy jechałem starym Bronco, bo mój bardzo dobry znajomy Damian, który robi mi zawsze naklejki na mojego Wranglera, też ma właśnie takiego starego Bronco i te uczucie i ten widok ogólnie na maskę są tutaj bardzo podobne w tych dwóch samochodach, w tym starym i w tym nowym. Lusterka dosyć mocno tutaj wystają. Kiedy wjeżdżałem do garażu w starym domu, żeby zawiesić ten hardtop, no to tam ledwo to było dosłownie po kilka centymetrów, może nawet mniej na stronę, żeby się zmieścić tym samochodem do środka. No już nie mówiąc o jego wysokości, tutaj <laughs> też dosłownie było chyba pół centymetra różnicy, ale to głównie za sprawą tych dodatkowych świateł, które są na nim zamontowane. W środku jest to też samochód troszeczkę większy od Wranglera. Mierzyliśmy z Traskiem i z przodu jakieś 5 centymetrów, aczkolwiek powiem Wam szczerze, że wydaje się to o wiele więcej, kiedy tam siedzicie. Na pewno centralna konsola jest o wiele szersza, fotele też wydają się być troszeczkę szersze, podobno są te same fotele co z Rangera. Jest tam dosyć duży ekran systemu rozrywki. Jedyne, na co mógłbym narzekać, to wyświetlacz, który znajduje się za kierownicą, gdzie macie wyświetloną prędkość i macie pokazane jeszcze inne informacje na temat samego samochodu. To ten wyświetlacz jest troszeczkę za ciemny i zbyt słabej jakości, przynajmniej w porównaniu na pewno z tym wyświetlaczem do systemu rozrywki, który jest wielki, wyraźny i dosyć jasny. To tam jeszcze jak jedziecie z otwartym dachem i pada słońce z tyłu na ten na to szkło tak naprawdę, które zasłania, które chroni ten ekran, no to naprawdę bardzo mało na nim widać. Bagażnik natomiast jest o 10 cm szerszy, jest trochę mniej głęboki niż w Wranglerze, no ale ta szerokość dosyć mocno kompensuje tą głębokość, także myślę, że będziecie <laughs> zadowoleni i tutaj na spokojnie można 4 osoby, myślę, spakować na wakacje. Na pewno też słyszeliście na innych recenzjach, że jakość wykończenia tego samochodu w środku jest o wiele gorsza niż w Wranglerze. No mogę powiedzieć, że jest gorsza, ale na pewno nie byłby to tak zwany deal breaker, kiedy ja miałbym decydować o jego kupnie. Plastiki są takie troszeczkę tekturowe, <laughs> mógłbym powiedzieć, nie są obszyte skórą, jest to dosyć proste i estetyczne wnętrze, które tak naprawdę wchodzi bardziej w politykę tworzenia samochodów przez Amerykanów niż chyba Wrangler, który stał się ostatnio dosyć bardzo europejski, szczególnie jeśli chodzi o wnętrze. Tam jednak zawsze panowała prostota i to, co naprawdę się najwięcej liczyło, to jak ten samochód się prowadzi i jaki ma silnik. Jeżeli zapytacie mnie, jak się tym jeździ, no to odpowiedź jest oczywista. Lepiej niż Wranglerem, to nadal nie jest typowa osobówka, ale jest naprawdę tu już chyba nie dałbym rady aż tak mocno odróżnić tego samochodu od G-klasy. Wynika to głównie z tego, że tu mamy niezależne przednie zawieszenie, nie ma sztywnego mostu, więc nawet na takich drobnych nierównościach, szczególnie na takich drogach polnych, gdzie są wyboje albo jest taka tarka, no tutaj zupełnie lepiej to wybiera. Nie wiem też, czy to jest zasługa tego zmienionego zawieszenia, bo taka też może być ewentualność. Natomiast nie to jest tutaj tą najlepszą rzeczą w tym samochodzie w porównaniu z Wranglerem. I tutaj muszę Wam dać troszeczkę kontekst, bo nie mówiłem Wam jeszcze tego, ale czuję się troszeczkę oszukany. Oszukany przez nowego Wranglera, oszukany przez Stellantis, głównie właśnie ze względu na ten silnik. Możecie sobie pomyśleć, przecież to jest ten sam 2.0 turbo, który był w Chili, był w G2 Houndzie, ale już też wcześniej wspominałem, że on pracuje troszeczkę inaczej niż w tych pierwszych Wranglerach serii JL, które kupiłem. Co to znaczy inaczej? No pracuje gorzej. Tak naprawdę po cały kontekst musimy się cofnąć jeszcze wcześniej, czyli do mojego Wranglera 4XE, czyli G3 Hounda. Już tam po raz pierwszy tak naprawdę poczułem, że ten silnik 2.0 turbo działa inaczej. I oczywiście myślałem sobie, że jest po prostu dostrojony do hybrydy. Prawda jest taka, że nawet w 4XE było coś takiego, że ten silnik, no nie byłem zadowolony, wydawał się bardziej zamulający. Kiedy działał tylko na silniku, no naprawdę trzeba było mocno docisnąć pedał gazu, żeby on przyspieszał. Natomiast przy wolnych prędkościach, że tak powiem, tą całą sytuację ratował silnik elektryczny, który miał dobry moment i po prostu ten samochód się zbierał.
Wydaje mi się, że ten silnik razem z jego całą mapą, tak jak była ustawiona pod 4XE, wrzucili do tego Wranglera benzynowego, który mam teraz. Naciskacie lekko pedał gazu, ten samochód no nie przyspiesza tak, jak jestem do tego przyzwyczajony, jak było w Chili, jak było w G2 Houndzie. Do tego powyżej tych 2000 obrotów wydaje z siebie dźwięki umierającego Dartha Vadera. To jest po prostu coś w stylu... Oczywiście troszeczkę mocniej dociśniecie ten pedał gazu, albo ostatnio się dowiedziałem, włączycie tryb Offroad Plus, nagle przechodzicie w tryb sportowy i ten silnik naprawdę potrafi dawać radę. Jest dynamiczny, ten auto no nie przyspiesza jak demon prędkości, ale przyspiesza się, zbiera, naciskacie lekko gaz, zbiera się adekwatnie do tego, jak ten gaz nacisnęliście. Zbiera się tak, jak jestem do tego przyzwyczajony w każdym innym samochodzie, który miałem. Natomiast inaczej no jest beznadziejny. I teraz dlaczego? I teraz czuję się troszeczkę oszukany, bo autentycznie, gdybym wiedział, że ten silnik tak działa i gdybym wiedział, że Ford Bronco stanieje, to nie wiem, czy bym kupił Wranglera. Co więcej, powiem Wam, że gdybym nie wiedział nic o Wranglerze albo Bronco i szukałbym swojej pierwszej terenówki tak jak 6 lat temu i poszedłbym do salonu i wziął jazdę testową Wranglera i wziął jazdę testową Bronco, to wyszedłbym z salonu Forda z Bronco. Po prostu jak ten silnik tutaj działa, jego moc jest moim zdaniem idealnie zestrojona do tego samochodu. Nie jest tutaj za dużo mocy, jest wystarczająco, nawet troszeczkę z zapasem. Także autentycznie jestem zaskoczony, że da się i wsadzili tutaj V6 2,7 litra, chyba 330 koni mechanicznych, 500 coś tam newtonometrów momentu obrotowego i ten silnik naprawdę sobie daje radę. No autentycznie, Jeep, Stellantis, czuję się przez Was po prostu oszukany. Myślałem, że wracam z powrotem do tego fajnego. Dla mnie fajnego, bo on był dla mnie zawsze fajny, ten 2.0 turbo. Nie przeszkadzało mi, że to jest mały silnik. Nie miałem z nim za dużo problemów. Natomiast no, w porównaniu z tym, to co teraz jest w tym Wranglerze, w porównaniu z tym Bronco, no to jest po prostu niebo a ziemia. To jest naprawdę, jestem sfrustrowany i bezsilny. Jestem sfrustrowany moją bezsilnością, że można i że mam Wranglera, którego kocham i na pewno teraz nie zmienię, ale który no jeździ słabo. I sobie pomyślicie, no dobra, no ale przecież chciałeś jeszcze niedawno kupić Wranglera 392. No i spoko. Taki jest plan, mam nadzieję, że uda się go zrealizować, ale chodzi mi o to, że w dystrybucji europejskiej Jeep ma nas wszystkich głęboko tam, gdzie światło nie dociera. Po prostu ogarnijcie się, Stellantis. Nie wiem, czy potrzebujecie jakiejś werbalnej w przenośni lepy na twarz, żebyście się obudzili i zaczęli Troszeczkę bardziej się starać. Ja wiem, że downsizing i w ogóle i Unia Europejska, no ale powiedzcie mi, jak Ford w tym 2024 roku wypuszcza Bronco z V6 2,7 litra, jak Ford w 2024 roku wypuszcza Mustanga z silnikiem 5.0 V8 i jakoś można, jakoś się udaje. Można tutaj wrzucić z przodu i z tyłu stalowy zderzak, można jakoś to obejść, ale ja wiem, co się dzieje, wy się po prostu nie staracie. Rynek europejski to jest dla was po prostu jakiś odpad. Macie tutaj swoją obecność, ale tak naprawdę na dobrej reputacji wam już chyba tutaj w ogóle nie zależy. Jesteśmy na torze Offroad Świat, gdzie porządnie przetestujemy zdolności terenowe nowego Bronco. Jest ze mną Karol, który będzie naszym kierowcą testowym ze względu na jego doświadczenie.
Dzień dobry, cześć.
Bardzo mi miło, Karol.
Cześć, witaj.
Super, że mogliśmy się spotkać.
Dzisiaj na offroadowej arenie zmierzy się troje zawodników wagi ciężkiej. Wszyscy pochodzą z Ameryki. Numer 1 Jeep Wrangler 3.6, opona wielkości 37 cali, zawieszenie teraflex na longarmach. Zawodnik numer 2 Bronco, silnik 2.7, opona również 37 cali. I zawodnik numer 3 poliftowy Wrangler, silnik 2-litrowy, piękne zawieszenie na coiloverach, opona również 37. Bronco stoi jako jedyny zawodnik dzisiaj na oponach typu AT, ale dobierzemy tak przeszkody, żeby walka jak najbardziej była wyrównana.
Karol w ciągu ostatnich 2 lat brał udział w około 30 rajdach, gdzie 20 razy stawał na podium. Miał łącznie 5 Wranglerów JL, dlatego myślę, że idealnie nadaje się na kierowcę testowego wszystkich trzech samochodów i to jego odczucia z ich prowadzenia będziemy traktować jako wyznacznik dzielności terenowej tych aut.
Coilovery rządzą!
Pierwszy przejazd za nami, trzema samochodami. Wszystkie były na 4H ustawione, tak?
Reduktor bez blokad i bez wypinanych przednich stabilizatorów. Wrażenia, coilovery rządzą. Najlepsza jazda, kontrola nad samochodem, gładziutko. Drugie miejsce, srebrny Wrangler, jednak Bronco pokazuje swoje małe minusy przy takich przejazdach, dużych wykrzyżach przodu, przy swoim niezależnym zawieszeniu.
Przeszkody staraliśmy się dobrać tak, aby ateki na Bronco nie wpływały za mocno na ich pokonywanie. Aczkolwiek ze względu na ostatnie opady deszczu nie można było uniknąć błota w 100%. I jak widzicie, praktycznie w każdym dołku stały kałuże. Na szczęście pod nimi była dość twarda nawierzchnia.
Zanim usłyszycie wrażenia Karola z przejazdu po kolejnym zestawie przeszkód terenowych, muszę zaznaczyć, że o ile wymieniliśmy się spostrzeżeniami na temat jazdy Bronco po asfalcie, ponieważ w tym tygodniu, w którym nagrywaliśmy ten test w terenie, Daniel z go4x4 to właśnie Karolowi użyczył ten samochód, to nie mówiłem mu nic na temat tego, co myślę o tym dwulitrowym silniku w poliftowym Wranglerze i nie spodziewałem się, że on również będzie miał do niego jakieś uwagi.
Wrażenia zza kierownicy? Tutaj, o dziwo, najlepiej czułem się w Bronco. Najbardziej stabilny samochód, gładkość przejazdu, niby mniejszy wykrzyż, ale jego rozstaw osi, jakaś taka masa, rozprężenie mega działa. Jeśli chodzi o tutaj mojego 3.6 na longarmach, też było bardzo fajnie. Tam jest znowu ten silnik, robi robotę, tym gazem można sterować na podjazdach, czuje się te koła. Tak? Tam, gdzie był największy wykrzyż, wiadomo, że najpewniej czułem się w czerwonym, w którym są zainstalowane coilovery. Pięknie, plastycznie to pracuje w takich momentach. Ale znowu przy bardziej dynamicznym podjeździe pod tą górkę, jakoś to zawieszenie było takie trochę nie do opanowania, nie za bardzo wiedziałem, co się dzieje z kołami. No i dramatycznie jednak ten silnik dwulitrowy poliftowy, tak, ten gaz jest właściwie zero-jedynkowo. Albo jedziemy wolniutko, albo musimy już go mocno nacisnąć i on się wtedy dopiero zbiera. Ale żeby w tej próbie nie wydał się czerwony najgorszy, mamy jeszcze mały smaczek. Włączymy tryb, który jest dostępny Offroad Plus i wtedy diametralnie zmienia się mapa silnika i reakcja gazu. Antekowi trzeba jednak dać więcej ognia w sandał.
Zaczniemy od tyłu, od wrażeń silnikowych. Dla projektantów Jeepa i dla ekologów to jest kulka, nie śnieżna, a kula błota. W waszą twarz rzucam. No ten silnik jest po prostu po lifcie. Nawet jak włączyłem Offroad Plus, ok, było więcej momentu na kołach, czuło się trochę więcej mocy, ale on był jeszcze bardziej elektroniczny. To nie była moc z pojemności, z gardła, tylko jakaś taka techniczna, komputerowa, no naprawdę słabe odczucie. Gdyby nie to zawieszenie, oj, to by ten samochód musiał się tu naprawdę mocno, mocno pomęczyć i powalczyć. A ogólnie, co do trzech samochodów, tak naprawdę to jest taka typowa polska górka, na dole trochę błota, wody, u góry bardziej agresywny podjazd. Moim zdaniem wszystkie sobie poradziły tak samo. Gdyby Bronco miało też MTki, jest to samo. Brawa dla wszystkich.
Testowaliśmy też, jak krzyżuje się zawieszenie, aczkolwiek porównywanie Bronco do tych dwóch Wranglerów z o jeden cal wyższym liftem i na long armach nie ma do końca sensu. Jednak trzeba przyznać, że Bronco nie rozczarowuje, szczególnie z tyłu. Ale wiadomo, tam, podobnie jak Wrangler, ma sztywny most. Myślę, że nie ma też czego się wstydzić z przodu, bo podobnie jak w Wranglerze można rozłączyć mu stabilizator. I tutaj też ciekawostka. W przeciwieństwie do Wranglera rozłączenie stabilizatora jest niemalże natychmiastowe. Podobnie też załączenie i odłączenie blokad w mostach. Szczególnie źle w tym przypadku wypada poliftowy Wrangler, gdzie ja i Karol zauważyliśmy, że odłączanie blokad zajmuje naprawdę dużo czasu.
Absolutnie uważam, że można Bronco wpuścić do naszego offroadowego świata. Bardzo dobra terenówka, przejeżdżał właściwie te same przeszkody jak Wrangler, a takie indywidualne odczucia moje zza kierownicy, bardzo pewne auto. Stabilne, świetnie się kleiło, pomimo różnych nieraz nierówności, nic nie podskakiwało. Ekstra, ekstra jazda. Brawo, Ford.
Czy Bronco jest lepszy w terenie od Wranglera? Myślę, że nie. Czy mu dorównuje? Zdecydowanie tak. Wiadomo, że jeśli jesteście częstymi bywalcami rajdów, gdzie konkurują ze sobą terenówki różnych marek, a zazwyczaj większość z nich to małe japońskie samochody i trasy są pod nie układane, to rozmiar Bronco będzie problemem. Aczkolwiek w takich rajdach czterodrzwiowy Wrangler też już jest za dużym autem. Co mnie zaskoczyło, to że to niezależne zawieszenie z przodu nie wpływa w widoczny sposób negatywnie na dzielność terenową tego auta. Myślę, że w warunkach, jakie panują w naszym kraju, gdzie najczęstszą przeszkodą terenową jest błoto i kolejny, nie będzie to miało dużego znaczenia. Ważniejszy będzie prześwit, a jak mówiłem, tutaj go nie brakuje, szczególnie z przodu. A jak już przód przejdzie przez przeszkodę, to mając blokady obydwu osi, mimo że może będzie z tyłu szorował dyferencjałem o podłoże, to i tak go przeciągniecie. Odniosę się jeszcze do silnika. Jechałem Bronco po autostradzie na odcinku spod Trójmiasta do Łodzi, no i bajka. Tempomat ustawiony na 140 km na godzinę i nie czuć było, żeby ten silnik męczył się tak, jak ta dwulitrowa jednostka w Wranglerze. Spalanie w trasie było na poziomie 19 litrów na 100 km, czyli trochę więcej niż w Jeepie. Szczególnie, że tutaj miałem założone opony typu AT, a nie MT.
Co ciekawe, po tygodniu jeżdżenia w mieście, gdzie przejechałem około 250 km, to spalanie wcale nie było mniejsze. Bronco miałem przez 2 tygodnie. I po tym wszystkim, co Wam o nim powiedziałem, i po tym całym moim narzekaniu na Wranglera, to po pierwszym tygodniu, kiedy jeździłem tylko i wyłącznie Bronco, nie mogłem się doczekać, kiedy wsiądę z powrotem do mojego Jeepa. W drugim tygodniu, kiedy miałem Bronco, wsiadłem do niego tylko raz, kiedy miałem go odwieźć Danielowi. Myślę, że to świetny samochód, natomiast ja nadal zostanę przy Wranglerze. Dzięki, że oglądaliście ten film. Polubcie, skomentujcie, zasubskrybujcie i do zobaczenia następnym razem. Nara!